Sind alle da, kannst du anfangen.
Witajcie serdecznie, jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Jedna osoba dzisiaj odzyskuje wolność z powrotem i to jest Damian Rafał. Czekamy, wszyscy już tam są gotowi. Pery z Samuel są przy ekranie, gdzie oni likwidują numer niewolniczy, który się ukazuje na ekranie. Oni się włamują do tego głównego serwera ciemnych i wyciągają właśnie niewolnicze numery człowieka i oni likwidują. Wezus jest przy mnie poprzez moje oczy, resztę danych odczytuję, przekazuję. Rafael, wszyscy tam są. Oerys, no Simony naturalnie też. I ona w największym niebezpieczeństwie, bo nieraz ją wymacają i jej ziemską energię jak przechodzą. Także nieraz oberwie. Miejmy nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie. Czekam na sygnał.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Już gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Damian Rafał.
den Nachnamen, das Geburtsdatum,
Nazwisko, data urodzenia,
dann den Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia.
Okay, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, zlikwidowany, odcięty na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht. Es steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis na ekranie. Gratulujemy wolności z powrotem. Już usuwają się z bazy, bo to musi szybko iść tam, bo ciemni są, ciemne siły na zewnątrz.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Pery Samuel odchodzą na swoje bazy. Wysyłają Wam serdeczne pozdrowienia. Simone jest sprawdzana przez Rafaela, czy coś nie oberwała.
Okay, bei mir ist, sagt Raphael, ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku.
Liebe Grüße noch von den anderen allen.
Wszystko poszło dobrze, gładko. Pozdrawiam Was z bazy od Rafaela. Zostańcie zdrowi. Namaste. Gratulujemy następnej istocie wolności z powrotem.
Long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.